And all through my coffee break time.
Siemano, witam wszystkich po raz kolejny z gry Battlefield 3. Tym razem zagram sobie na konsoli PS3. Nie mam tu niestety wykupionego premium. Nie jest mi to potrzebne, skoro mam na Xboxie 360. Ale chciałem sobie też pograć trochę na PS3, zobaczyć, jaka jest różnica. Raczej nie ma, chociaż wiadomo, że na PlayStation wychodzą te dodatki wszystkie szybciej, w odróżnieniu od Call of Duty, gdzie na Xboxie są szybciej, więc może być tak, że po prostu wspierają, Disc wspiera bardziej PS3, ale czy będzie to jakaś różnica w grze? Nie mam pojęcia. Co tu się dzieje? Ktoś dostał. What the fuck? Ojej. Co to kurwa dziadu jebany. Wow, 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 wow. Dostałem gwiazdę. Hehehe. Oh yeah. Dobrze jest. Znaczy nie wiem, czy jest dobrze jeszcze, bo zaraz może być tak, że dostanę od kogoś. Zobaczymy. No nie wiem, gdzie oni są. Z której strony. Czy tutaj ktoś się czai? Ktoś się tutaj chowa? Tak jest. O, jest tam gościu. Ładnie. Jeszcze był jakiś koleś, jest. O, dobrze. Tak kurwa łażą po krańcach tej mapy. O, jest. Ja pierdolę. Ha, ha, ha.
Dobra, podleczę się trochę i lecę. Tam jest jeszcze jakiś koleś. Czy go zawiesiło, nie wiem, o co tu chodzi. Po prostu często mam w tej grze tak, że gości zawiesza i wyglądają, jakby żyli. Przecież ten żyje. Ni chuja go nie mogę zabić, ej. Czy on się nie ruszył ze spawna jeszcze? Ja pierdolę, widzieliście to? Może być tak, że gość po prostu nie gra, zostawił sobie grę włączoną i jeżeli on się nie ruszy, to ja go nie mogę zabić. Więc miałem pecha.
Coś dla was mam, pojeby!
<laughs> Teksty tu są też zajebiste. Wow. Czekaj, czy coś tam się zaświeciło z drugiej strony. Dobra. O, dobra, asysta. Wow. Kurwa. SKS. Kurwa, mnie ta snajperka, bo jest kurwa mało skillowa. Po prostu trzeba naciskać jak najszybciej i tyle, nie? I spray się robi. Ciekawe, jakby zagrał sobie taką snajperką, gdzie jest jeden nabój i trzeba odsunąć oko od lufy, żeby przeładował. Ciekawe, czy wtedy by mnie tak łatwo zabił, ale niech nie będzie. Tam gościa nie mogę zabić. No kurwa, o właśnie tam o kurwa. No właśnie o tej mówię. To tutaj trzeba trochę się jednak sprężyć, żeby kogoś zabić, bo jest jednostrzałowa.
Dostrzeżono u was wrogiego snajpera. Odbiór.
I tak czasem warto sobie posprejować selectem, guzikiem select, bo możemy przypadkowo kogoś zaznaczyć, kogoś znaleźć i wtedy nam jest łatwiej, po prostu i my go widzimy i
Jeśli zabiją nam jeszcze pięciu, mamy przesrane.
nasza drużyna go widzi. Jest tam. Tam na górze też jest jeden gość.
Pierdolił mi, tam jest jeszcze jeden. Dobra, dobra, nie żyje. Tamten na dachu co zrobił? Uciekł. Jeszcze trochę. Tak, dobra. Niestety dostaliśmy w dupę, no ale tak. Tak to często bywa. 8 do 4, czyli tak nie najlepiej. To był taki krótki mecz, dołączyłem tutaj. Zresztą bardzo dobrze, bo nie chciałem, żeby ten filmik trwał nie wiadomo ile. I tak to właśnie wygląda. Powiem wam, że nie ma jakiejś wielkiej różnicy między PS3 a Xboxem 360. Jeżeli chodzi o Battlefielda trzeciego, mi się ta gra podoba. Ci, którzy mówią, o Call of Duty jest zajebista, a Battlefield nie jest. To nie jest prawda. Tak powiem wam, że to nie jest jednak prawda, bo ta gra też ma swój urok i naprawdę można się przy niej dobrze bawić. I ja oczywiście zapraszam do komentowania, do ocen i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie.